Ale żeby stworzyć szczęśliwy związek, miłość jest absolutnie niewystarczająca. I my czasami z tej miłości mamy odejść.
Mhm, bo
Bo w tych sytuacjach, o których mówimy, tu trzeba powiedzieć, że jest kilka rozwiązań. Nie chodzi o to, żeby odejść, bo może być sytuacja taka, w której porozmawiamy, pójdziemy do specjalisty, osoba, która to robi, nie chce.
Mhm. Mhm.
Więc ma się uczyć prawidłowej tej komunikacji, żeby nie ranić drugiej strony. No to jest jedno z wyjść. Drugie wyjście, jeżeli nie ma komunikacji, jeżeli nie chce nic sobie poradzić, a napra- sobie poradzić, a naprawdę czujemy się skrzywdzeni i tego jest coraz gorzej i to już promieniuje na innych, nie wiem, na teściów, na naszych rodziców, na nasze dzieci i tak dalej, no to faktycznie dobrym rozwiązaniem może być odejście od takiej osoby. Ale też jest wyjście, w którym przychodzą osoby ucząc się, jak funkcjonować z taką osobą, jak nie brać do siebie, jak wytrzymać, bo mają jakieś tam swoje powody. Powody często finansowe, powody często zdrowotne, powody związane z ich poczuciem własnej wartości, gdzie im się, nikogo nie obrażając, nie opłaca zrywać tej relacji, ale wiedzą, że jest ciężko, tylko chcą się nauczyć tak, żeby to przeżyć.